Siema, tu ja, Mieczor, czy jak inaczej, no mogę, no, ech, przepraszam, że ja nie nagrywałem odcinków, no przepraszam was. Ech, no ale obiecuję, że będę miał pomysły jakieś, no może. No i dobra. To co chciałem powiedzieć? Aha, no. Ostatnio udało mi się zrobić bardzo, bardzo fajny baner. No zobaczycie sami, no. I moje odcinki będą pojawiały się, no może w poniedziałek, środę, piątek o godzinie 18, no nie wiem, bo są te obowiązki szkolne, no i takie tam. No i co? Żegnam się z wami, no mam nadzieję, że będę no pomysłowy odnośnie odcinków, no i co? Elo.